A co to jest tajga?
Tajga to jest taki obszar naturalny, przyrodniczy, gdzie rosną drzewa iglaste. <laughs>
Zwany lasem <laughs> przez ekspertów. Cześć, z tej strony Bartosz Zalewski, Matura to bzdura. Zapraszam do oglądania kolejnego odcinka, tym razem o tytule Rosja. Zobaczcie, jak poradzili sobie z pytaniami o rosyjską kulturę, historię i geografię nasi uczestnicy. A jeżeli wy chcecie się sprawdzić w pytaniach z różnych, różnych dziedzin wiedzy, koniecznie ściągnijcie apkę Quiz House. To tutaj będzie napisane oczywiście w opisie. A teraz miłego oglądania. <laughs> Siemano, cześć, jestem tutaj dzisiaj z... Jak masz na imię?
Ja jestem Krzysiek.
Cześć, Krzysiek. Słuchaj, będę ci zadała pytania związane z Rosją. Byłeś może kiedyś w Rosji?
Nie.
A czy wybierasz się do tego wspaniałego kraju?
Raczej nie planuję.
A może nie będziesz miał wyboru?
Może nie.
<laughs> A może Rosja się wybiera do ciebie? A czym jest Kreml?
To jest miejsce, gdzie kiedyś w Moskwie urzędowali władcy Rosji, a teraz urzęduje tam Putin.
Który no, jest też władcą Rosji, dość wyraźnym. A czym jest Kreml?
Kreml. To jest też jakaś właśnie taka kraina geograficzna, nazwijmy to, w Rosji prawdopodobnie.
Co to jest Kreml?
Jak? Kreml?
Kreml. Mówi się czasem na Kreml.
Wyspa chyba.
I ona jest na wschodzie czy na zachodzie Rosji?
Na wschodzie chyba.
Przejdźmy do rzeczy. Kim był Michaił Bułhakow?
Był pisarzem.
Bardzo dobrze. Czy znasz jakąś jego twórczość?
Mistrza i Małgorzatę.
Bardzo dobrze, świetnie. A kim był taki dżentelmen Michaił Bułhakow?
Był premierem Rosji.
Z kim ci się kojarzy to nazwisko? Przez samo H.
Bułhakow. Jakiś może car.
Ja ci podpowiem, że on tworzył w latach 20., no, był twórcą rzeczywiście. Tak.
Artystą muzycznym, czy niekoniecznie?
Podpowiem, że Michaił Bułhakow.
Polityk?
Bułhakow. Przez H, samo H.
Nie, może bokser jakiś znany. Tak?
I z kim się bił? Bo to w latach...
Pacquiao?
Z Pacquiao w latach 20. To jego
A, nie wiem kiedy żył niestety.
Czy wiesz może, co jako pierwszy człowiek zrobił Jurij Gagarin?
Był po prostu pierwszy w kosmosie.
Tak jest.
Pierwszym człowiekiem.
Co jako pierwszy człowiek zrobił Jurij Gagarin?
Uuu, zaraz sobie może przypomnę. Gagarin. On gdzieś tam w księżyc no, wyleciał sobie? Nie wiem, czy księżyc? Chyba nie.
Nie wiem, zesrał się w gacie? Publicznie?
Nie, no nie wiem. Naprawdę myślisz, że jako pierwszy nikt tego nie zrobił wcześniej przed nim? On pobił rzeczywiście taką ważną, ważną, nieprzekraczalną do tej pory dla człowieka.
No właśnie.
Nie na Księżycu?
Nie, to Ameryka.
Na Słońce też nie poleciał.
Nie, nie, on był...
Nie, nie, na Marsie też nie.
Wiesz może, czym jest matrioszka?
To jest taka laleczka składana jedna w drugą z przyjemnymi twarzami babeczek, a bliżej Placu Czerwonego sprzedawany też jest Putin albo Lenin, albo inne takie.
<laughs> Czy wiesz może, czym jest matrioszka?
Tak, to są to takie, nie wiem, jak to nazwać dokładnie, ale takie panie, które się jakby wyciąga ze środka, tam do środka się też wsadza coś tam chyba. Nie, to nie to?
Znaczy, ja wiem, że twoje serce jest w dobrym miejscu, ale przed chwilą powiedziałeś, to są panie, które się wyciąga i coś się wkłada.
Wiesz, o co mi chodzi?
Więc wiesz, to jest...
Nie umiem tego opisać dokładnie.
Z bagażnika też można... Nie, ale szczerze...
Mogę zobrazować tylko.
Tak, to są takie lalki po prostu. O. Ile państw ma większą powierzchnię niż Rosja?
Zero.
Dokładnie, największy kraj na świecie. Wymień, ile państw ma większą powierzchnię niż Rosja?
Polska.
Mhm. I czy jeszcze jakieś państwo jest większe od Rosji?
Nie.
Mhm. Czy wiesz może, czym jest czaj?
Czaj?
Mhm.
To rosyjska herbata po rosyjsku.
Tak jest, dokładnie.
Pierwsza myśl to potrawa, ale to nie jest chyba potrawa. Tak, potrawa?
Czy wiesz może, czym jest czaj?
Czaj to jest tradycyjny dzbanek do nalewania herbaty.
Mhm.
Czaj. Jest, nie wiem, łódka jakaś.
Mhm. A w Rosji herbatę się pije z czego? Masz takie specjalne metalowe koszyczki i do środka wkładasz.
Z samowara. Tak?
Samowar to właśnie...
To jest to do warzenia herbaty.
Aha. Chodzi o szklanka, o szklanki, bo w Rosji się pija ze szklanek, tylko właśnie masz taką specjalną...
A to z czego one są w końcu zrobione?
Szklanki ze szkła.
A, ze szkła. Nie, bo
<laughs> Ładnie. Czy wiesz może, kto założył miasto Sankt Petersburg?
No, to był car Piotr.
Piotr, dobrze. On miał przydomek swój ze względu na...
Piotr. No tak, tylko właśnie Piotr Wielki.
Długi, Piotr Długi. <laughs> Piotr rozciągający się. <laughs> Piotr, który rósł. Kto założył takie miasto Sankt Petersburg?
Jakiś Petersburg?
Sankt Petersburg to się nazywał Leningrad chyba wcześniej, więc to nie Lenin.
Tak, w czasie wojny to był Leningrad, tak. Kto założył takie miasto Petersburg? Sankt Petersburg.
Petersburg.
Aha.
Tylko jak on miał na imię, nie pamiętam.
A co to jest tajga?
Tajga to jest taki obszar naturalny, przyrodniczy, gdzie rosną drzewa iglaste.
Zwany lasem <laughs> przez ekspertów. <laughs> Bardzo dobrze, a gdzie się znajduje w Rosji tajga?
<laughs> Na północy.
Dokładnie, na Syberii. Syberyjski las, przez który biegają tygrysy. Miłe miejsce. Co to jest tajga?
To jest rodzaj ziemi na Rosji, rodzaj klimatu, nie klimatu, tak jakby się była pustynia, jakby była dżungla, tak jest tajga i tam jest, to są rozległe pustkowia chyba jakieś takie w miarę.
I tam, czy tam coś żyje w tajdze?
No chyba bawoły hodują, jakieś takie krowy czy coś takiego dookoła. Coś takiego mogą hodować tam.
Co to jest tajga?
Tajga to jest... Tajga. Wiem co to jest, ale nie wiem tego powiedzieć, zapomniałem słowa.
To ci powiem, że to jest na północy.
A, tak? Myślałem, że to jakiś okres historyczny, czy ten nie historyczny, geograficzny, coś tam, jakieś...
Nie.
Kredy.
Wiesz może nad jaką rzeką leży Moskwa?
Nad Moskwą.
Dobrze, to jest bardzo dobra odpowiedź.
Nie wiem, czy jakby przy jakiejkolwiek rzece leżało.
Jest tam rzeka, ale to pytanie jest trochę podchwytliwe. Delikatne.
No, nie mam zielonego pojęcia. Obstawiam przy jakiejś rzece krwi.
Rzeka krwi, tak. Rzeka krwi, bardzo wyluzowane miejsce na wypoczynek. Nad jaką rzeką leży Moskwa?
Moskwa? O kurczę, nie wiem. A Wołgu?
Czy wiesz może nad jaką rzeką leży Moskwa?
Nie, nad Odrą.
Nie, to w Polsce jest. <laughs> Chyba że Moskwa jest w Polsce. Wołgu? <laughs> Tak odpowiedziałem? Nad Wołgu? No, się wczułeś trochę. <laughs> Tak, Wołgu.
Ja z Lubelszczyzny jestem, także blisko mam.
Możesz tutaj zarzucić swoim akcentem. Czy wiesz może, co to jest rusycyzm?
To jest słowo pochodzenia rosyjskiego. Znaczy, one są w języku polskim, tylko to są zapożyczenia z rosyjskiego.
Tak, co to jest rusycyzm?
Czy rusycyzm to nie jest, że przejmuje się kulturę rosyjską jakoś, coś się kogoś zrusyfikować można, nie?
To już by była rusyfikacja.
A.
Nie, co to jest rusycyzm?
Rusycyzm? Może jakieś nauczanie na siłę rosyjskiego.
To co w szkole nas uczyli na siłę.
A wy się uczyliście rosyjskiego?
Tak. Tak.
Tak?
Bardzo długo, nic nie dało.
Nic
w ogóle kompletnie nic.
W polskim, jeżeli się pojawia na przykład rusycyzm, to mówimy, że...
Jesteś pro Rosji?
No myślę, że rusycyzm to może być jakaś właśnie nauka o języku rosyjskim.
Narzucanie obrządków i wszystkiego, co rosyjskie innym ludziom.
Tak. I czy w Polsce miało miejsce rusycyzm? Czy wiesz może, co to jest rusycyzm?
Znaczy, z tego co się orientuję, to jak Rosjanie tutaj do nas się po prostu wbili, to nam nakazywali nauki języka i to między innymi było chyba to.
A co to jest rusycyzm?
Rusycyzm to jest styl w malarstwie.
Kiedy obowiązywał?
No, nie wiem.
To tyle w tym odcinku, a ja przypominam o aplikacji Quiz House, która jest do ściągnięcia nieodpłatnie ze sklepu Google Play. Link znajdziecie w opisie tego nagrania, a także tutaj coś się pojawi, że będziecie można kliknąć. Tam was dalej już poniesie. Miłego grania, ode mnie to wszystko. Do swidania.